Cześć, to ja, Stasiu i Leon i dzisiaj i dzisiaj pokażemy Wam nasze wszystkie powtórki, wszystko, wszystko tak, wszyściusieńko. I tak, jeżeli ktoś się chce wymienić, to proszę pisać. Jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś chce coś mogę też posprzedawać, chętnie bym troszeczkę też posprzedawał, ale to zobaczymy, bo też trochę tam rzeczy nam też jest nam potrzebne. Różne rzeczy też nam jest potrzebne, czyli tak naprawdę no, no tam może sprzedać i wymienić się. Dobra, to na pierwszy rzut oka idzie album naklejek T-Mobile Ekstraklasy. Tutaj jest pusto naklejek. Jeżeli ktoś kupiłby taki album, to dołożę mu sześć naklejek gratis. Ale ktoś też mam dużo tych naklejek trochę, nawet to jak ktoś będzie chciał, to też może kupić albo się wymienić, nie wiem, jak ktoś potrzebuje. Dobra, czyli album tak naprawdę to by poszedł za dwa zera. Dobra. Tak jak widzicie, mamy tutaj pełno kart euro, tyle aż na, na sprzedaż lub na wymianę. Tutaj mamy tyle różnych innych sezonów w boksie kart Champions League. No dobra, no to może zaczniemy sobie od e, naklejek. Dobra, na razie tutaj mamy euro. Poczekajcie, to sobie je rozłożę na różne edycje. Weź wyjmij to i posegregujmy je. Daj z, z R P A. No sorry, że tak będziemy, ale będziemy sobie mówić czasami z Leonem, żeby nie było nieporozumień. To są same z uniwersytetu. Champions League, Ekstraklasa i R P A. Dobra. I tutaj mamy jeszcze z Champions League, T-Mobile Ekstraklasa. Dobra, to może zaczniemy sobie od euro. To Euro Leon będzie pokazywał. Chcesz euro pokazywać? Ja później Champions League pokażę. Dobra. I tutaj, tak jak widzisz, tu masz. Mamy Niemca, to jest numerek, a to tam jak ktoś będzie chciał, to proszę po prostu napisać. Jack Wilshere z Anglii. Mamy tylko trzy naklejki, czyli tak. Słowier, Peszko. Dobra, to są te trzy naklejki, jeżeli ktoś chce, jedną sprzedam po piętnaście groszy. Dobra, teraz naklejki Champions League.
Pokazuj.
Bazową, te bazowe sprzedane po też piętnaście, a tą specjalną sprzedane po pięćdziesiąt groszy. Ta jest po pięćdziesiąt groszy. Czyli jeżeli ktoś by chciał, to po pięćdziesiąt groszy kosztuje. Dobra, i mamy tutaj tak. Zawodnika Olympiakos. Ten to piętnaście groszy. Roman Szyrokow, no to też piętnaście groszy.
Jackson Martinez, też piętnaście groszy. I tak, zapewne będą kilka partów, no tak, będzie na pewno kilka partów, czyli będzie dużo, tak.
Teraz Ekstraklasę.
Teraz T-Mobile Ekstraklasy to Leon pokaże. Marek Szyndrowski, Michał Bendem, nie wiem, Bendem, no tak jakoś. E, Łukasz Skowroński, Skrupowski, przepraszam, czy tam jakoś, Adam Danch, e, Rybacki, Rybicki, przepraszam, Zajo, Ziajka,
Znowu Ziajka.
znowu Ziajka, znowu Ziajka.
Ziajka.
I tak, jedna naklejka będzie kosztować piętnaście groszy, tak samo jak ta. Czyli ktoś by chciał jakąś, akurat ma taką do kolekcji pod ten, to mogę się najwyżej też wymienić. Albo, no nie wiem, no się zapewne się wymienić, albo, albo, albo właśnie sprzedać po piętnaście groszy. Ale ja też niektórych naklejek T-Mobile Ekstraklasy potrzebuję i naklejek Champions League. Ale to zamówiłem już sobie z Leonem na Allegro, nie?
Mm.
Wode, Wodecki, Łukasiewicz, następny Łukasiewicz, to jest może Nowak, Konrad Nowak, tak, trochę ten Rice, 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 tak jakoś tak, okej.
Łukasiewicz. Nowak. Rejs.
Albo Leda.
Arboleda. Plizga. Bartosiewicz. Bartosiewicz. Alex Bruno. Dudek. Abes. Banasiak. Grzyb. Darkowski.
No.
Iniak. Gołębiewski. Kolendowicz. Następny Kolendowicz. Mateusz Lewandowski. Na, następny Mateusz Lewandowski.
Da,
Darosa. Darosa. Sernas.
Sergio,
Sergio.
Łukasz, Łukasz Garguła,
Yy, przepraszamy, to jest Łukasz Gu... Burgliga, jakoś tak, Burgli, Burgliga.
Łukasz Gurgliba, Janowicz, Jalines,
Rojak, nie widzę, Rojak.
Warojak, Drojak, znaczy Kucharczyk, Traore, Janicki, Grzelczak, Deleu, Bieniuk, tak?
Rojak.
Yy, Łukasz Janosz, Łukasz Janoszka i znowu Bieniuk.
Dobra. Teraz ja pokażę naklejki serii R P A dwa tysiące dziesięć. Tak. Już pokazuję. I tak, mamy tutaj Messiego z serii R P A. Yy, tak, yy, ta Messi kosztuje akurat złotówkę, bo to jest Messi, nie? Tak, złota kosztuje złotówkę, czyli te po złotówkę, ta kosztuje pięćdziesiąt groszy, a zwykłe takie kosztują trzydzieści groszy, bo to jednak no stare te naklejki z dwa tysiące dziesiątego, nie, to trochę kosztują, nie? Chcesz nam mówić?
Nie.
Dobra, no to no to takiego jeszcze, to jest po pięćdziesiąt groszy, to jest... Hmm.
Hmm.
Jara, Sablion, Bernandez, tego nie wiem, Luis Ramos, Eduardo, Pablo Ferreira, Carlos Puyol, Fabio Orlena, Alexis Sanchez, Diego Drogba, Emana. I tak, te Chile i takie inne jakby te, to też są po, te są po pięćdziesiąt groszy też. Mm, Nuren, Nu, Nues, Sauzo, Carlos Pavo. To tak samo po pięćdziesiąt groszy.
Pla-, Palacicio, czy jakoś tak. Sauz, Deco, czy tam Deco, nie wiem. Carlos Puyol, Złota Słowenia, Deco, Pablo Ferreira, Inler, Hungel, czy tam Hangel, Sendros, Mkhaini, jakoś tak, Barenta, Behrami, Anglia Złota i Sergio Aguero. Dobra. Teraz Leon pokaże naklejki z serii Uniwersytet Potworny, która jedna naklejka będzie kosztować dziesięć groszy. On tam nie zna, niektóry zna imiona, czyli tam niektóre będzie mówił, a niektóre nie.
Mike i jakiś koleś. Złota.
To złote są po trzydzieści groszy. Ale nie, po dwadzieścia, bo bazowa jest po dziesięć, czyli po złota będzie potem.
Sali. Sali i ktoś. Mike. A ile będą M-ki?
M-ki, M-ki będą po dwa, po piętnaście groszy.
Ma, y, Sali. Mike i Sali.
Tak.
O.
Jedynka.
Mike i Sali. Mike. Szyb, tu drużyna. Tu widzicie Mike. Sali.
To jest znowu drużyna. Mike. Mike i Sally. Klasa. Randy. Mike. Mike i Sally. Złota. Złota. Co?
Nie, nic, nic.
Y, Sal, Sally.
I pani dyrektor Uniwersytet Potwory.
Tak jakiś. Sally. Mike i Sally.
Mike i Sally.
Mike.
Układaj.
Dwugłowy.
E, tak, chcę powiedzieć już, no, na razie nie, nie gadaj, pokazuj, ale nie gadaj. Chcę wam powiedzieć, że to już za chwilę, jak Leon już pokażę te wszystkie naklejki, to będzie koniec pierwszego partu, bo już mamy czternaście minut i dwadzieścia jeden sekund. E, ale nie, nie śpiesz się, mam jeszcze troszeczkę, ale bardzo malutko. Ale to już masz ostatnią naklejkę. E, tak. I w następnym odcinku właśnie będziemy sobie pokazać inne karty. Dobra, to dzięki za obejrzenie i na razie do tego pierwszego, do końca pierwszego partu to narka.